Dobra, Zuzia, ciągnij.
Wow.
Jezu, Paweł.
Siemanko widzowie! Patrzcie, co dzisiaj mamy! Otwieramy takiego oto chińskiego wariata Eevee Gift Box 2024.
Nie wariat.
Dzisiaj ze mną są tutaj sprawczynie tego zamieszania, czyli Zuzia i Asia, które wspólnie zakupiły tego gift boxa chińskiego na
Otwierają.
Nie masz prawa go otwierać.
PolishCardShow. Ja tu jestem po to tylko, żeby
Otwieraj!
Gadać.
peplać, a one to otwierają.
Otwierają.
Wielkie pudło i słuchajcie, tu
I cięższe.
Otwórę.
jest na pewno pudło w pudle.
3, 6, 7, 8 boosterków.
W ogóle jak się do tego dorwać? Mnie tutaj wcale nawet nie widać. Jest pudło w pudle.
Ale fajne!
O! Nie wiem, czy to...
Dobra, Zuzia, ciągnij.
O!
O Jezu, pyknęło!
Jezu, Paweł.
Fuj! Tatuś!
Tak, Vaporeon Gift Box, jeden z trzech gift boxów chińskich.
Nie, to są boostery. Tu masz to.
Jest jeszcze Jolteon i Flareon. My się zdecydowaliśmy na Vaporeona.
Vaporeona.
Słuchajcie, masakra.
Nie było jeszcze Umbreona?
Wyciągamy, wyciągajcie. Nie, Umbreon to już była inna seria z tej serii
Ej, stop! Stop! Możemy zrobić specjalny
chińskich boxów.
Luz.
Poczekajcie, poczekajcie.
koszul!
Wyjmiemy, na początku wyjmiemy wszystko.
O, binder!
I wyjmujcie binder, dziewczyny. Odłóżmy to wielkie pudło, żeby kamery nie stuknąć.
Mam, a zostawimy sobie to wielkie pudło.
O!
To
Ale fajne! Co to jest?
tutaj jakieś pudełko do składania jakieś, coś tam takiego.
Karteczka.
Nie wiem, co to jest dokładnie.
Można narysować coś z Vaporeonem związanego.
Wiesz co? Nie. Weź to pozginaj i to jakby jest...
To jest jakaś teczuszka czy pudełeczko, coś w tym stylu. No dobra.
Czekaj!
Wiesz co, jakby do tego pudełka.
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, słuchajcie.
Jak macie przy tych...
Teraz. No.
To chyba to jest na to.
Dobra, więc pierwsza rzecz. To dawaj tutaj.
Ale...
Poczekaj, poczekajcie.
O!
O!
Binder z 9 Eeveelucjami. Tak jest, jest Eevee, Sylwek.
O! O!
Jejku, wszystkie Eeveelucje, Umbreon.
Umbreon.
Która ci się...
Patrzcie, oficjalne, to jest
Dwa. Ja mam dwa.
Mi to i to.
oficjalny produkt. Oficjalny produkt z chińskiego Poke Center, słuchajcie.
Nim.
I ten produkt jest dostępny tylko i wyłącznie w Chinach. Nam się udało go robić. O, jaki piękny.
Mogę?
Słuchajcie, jakościowo to jest dycha. Naprawdę pięknie. Jak to wygląda. Ale w środku wypas. No, 4 na 3, 12 kart. Ej, słuchajcie, to będzie nasz, raczej to będzie nasz main album.
Na Eeveelucji chyba.
Nie, to będzie nasz main album.
Na album. A co to main album?
Tutaj całą kolekcję naszą główną tutaj przeniesiemy.
Główny.
Jest przepiękny, prześliczny, jakościowo.
Nie ma...
Nie, może na Eeveelucję.
Zobaczcie. Nie mamy tyle Eeveelucji. Zobaczcie, zobaczcie, jaki tutaj welurek.
To będziemy zbierać.
O, dotknij mama tego. No jest mi puchaty.
Oj.
Podrap? Drap.
Za takim szopem.
Zresztą to za twoją kasę. Ej, jest przepiękny.
Dlatego Eeveelucje.
Schowamy to.
Przepięknie.
Asieńka
To za moją i o, mami.
podaje, co tutaj dalej jest.
Po kolei.
O, na...
O, zobaczcie, to jest pudełko na matę.
To. Jeszcze.
Ładne.
Ale mogę...
Patrz, tu masz
O, tata!
O właśnie, o właśnie.
Tak, mama mądrzejsza od taty.
Jejku. No to przeważnie tak jest, że kobieta jest mądrzejsza.
<laughs> Mogę dotknąć?
Zobaczcie, pięknie to wygląda.
Oj!
Mogę otworzyć, dziewczyny?
Możesz.
Otwieramy.
Tak, możesz. O!
No super. O, nawet zapaszek. Też jest taki welurek.
Jest zapaszek.
Mega to jest! Czekaj, daj mi to przytulić.
A co to jest w sumie?
To jest pudełko na matę.
Mata zwijamy?
Na matę, mata, mata.
O, popatrzcie!
Ale mata jest trochę
A mamy matę z iwiaczkami.
większa.
Mata, zaraz zobaczymy. Mata jest tutaj.
A, ta mata.
Tak, bo to jest... Tutaj mamy też matę.
Specjalną matę.
Dobra, no tak.
Kładź tutaj pod kamerą właśnie.
<laughs> To jest nasz czujnik.
Tutaj, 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 bliżej, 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 bliżej.
Spokojnie. <gasps> O, ja bym na tym otwierała.
Słuchajcie, to jest mata... Tutaj trzeba. Mata gamingowa.
Zmieniamy maty?
Gamingowej maty my nie posiadamy takowej. Jest specjalnie opisana.
Ej!
Już mam.
Ale już mamy. Jeżeli będziemy chcieli grać, no to kładziemy to na górę.
Zmieniamy matę! Zmieniamy matę!
Oj, ale sztos.
Chyba musisz się nauczyć Zuzia
Zmieniamy matę!
Ale sztos.
<coughs> grać.
O, i tak będziemy otwierać.
O, Zuzia może nie jedną osobę uczyć.
Łatwo.
O, tak otwieramy.
Ale nie na
Otwieramy na tym.
Tak.
aplikacji.
Jaki jest piękny kolorek. No pod spodem będzie druga, ale to nic. Zobaczcie, jaki piękny kolorek.
O.
O.
Wspaniale. W takim oto gift boxie mamy też 3 karty promo.
Ale to nie mój ulubiony, to na drugim miejscu.
Mamy takiego Wapka V, którego na razie nie będziemy tego wyjmować z folii. Proszę zobaczcie sobie, jak się pięknie mieni.
No nie ma.
O, ta mi się najmniej podoba, ale też jest piękna.
Taki oto VMAX, też się bardzo, bardzo ładnie świeci.
I jedzie moja ulubiona karta.
I Zuzi ulubiona.
I trzeci.
To moja ulubiona, popatrzcie, Milotic.
Widzicie tutaj cenę z Card Marketu na końcówkę sierpnia. Także przepięknie to wygląda.
Fajna.
Centering jest niestety skopany, a myślałem, żeby tą kartę wysłać z naszymi lowciakami do CGC lub PCA, ale centering jest skopany. No nic, sprawdzimy. Nie wiem jak pozostałe.
Dobra, na następny rzut mamy koszulki.
Koszulki.
W ogóle, o, są koszulki, które nigdy nie będą otwarte.
Ale ładne.
Tego jestem <laughs> pewien. My zbieramy te wszystkie koszulki. I słuchajcie, oprócz tego mamy, poczekaj, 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 jakiego małego.
Jumbo boostery, bamba. Ale zagrzmociło.
Mamy tutaj 3, o tak naprawdę mamy 8 boosterów.
Podział. 2.
W trzech setach. Pierwszy to jest set z Volcaroną. Czytałem, szukałem, jak to się nazywa. Widziałem, że tutaj mamy 6 kart na pewno w takim boosterku i mogą się trafić przeróżne karty, na przykład Fusion Strike chińskiego oczywiście, może to być coś z Eevee Heroes. Także no, zobaczymy.
Fajna Volcarona.
Zobaczymy. Tutaj będą z Volcaroną.
Te są w ogóle jakieś grube, tak się wydaje.
Mamy tutaj też, słuchajcie, trzy boostery Jumbo z Eeveelucjami.
Bo Jumbo Boostery, mama.
To jest coś,
Nie da się ich normalnie kupić.
nie da się ich normalnie kupić. To jest coś z setu jakby Evolving Skies.
Ale ładne sama.
Wiem, że tutaj można w tym secie trafić, część z kartą będzie, z tego co słyszałem, Rayquaza. Na pewno mamy, słuchajcie, tutaj pewny drop w tych Jumbo Packach. 25 kart i na pewno jest, co najmniej są dwie holówki. Na pewno jest jakiś też drop, karta V lub VMAX,
Albo dwa.
może się trafić też tutaj jakiś alt art.
Czyli taka specjalna karta?
Tak, taka specjalna karta ze specjalnym artem, wiesz, taka, można powiedzieć, cenowo najlepsza.
Dobrze. Którego nigdy...
Także Chińczycy poszli tym tropem, że dają tutaj po to, żeby zachęcić też nowych otwierających do kupna, do zakupów. I tutaj mamy coś jeszcze tak jakby z Fusion Strike. Także mamy 8 boosterów. Pak cieniutki, mamy 6 kart chińskich.
O, a zazwyczaj w japońskim są 5 kart.
No tutaj mamy 6. I słuchajcie, zobaczymy normalne karty, takie jak w angielskich.
I normalne tło.
Nie przekładamy nic.
Nic.
Zobaczymy. O, Hawlucha. O, mamy Pokebola. Mamy jakiś łap. Jest! Noivern V! Zuzia z dropem!
Jak zawsze.
Brawo! Trzeba.
On wie.
Nie trzeba.
Nie trzeba, dobra. Mama, słuchajcie.
Ale ja sobie przełożę. O te dwie.
Dwie, ale jak się... No, dobrze, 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 w tą stronę.
Nie w tą stronę?
Nakombinowałaś. Tak, żeby tutaj nad tym.
Zawsze to mają.
O, proszę bardzo, otwieramy. Serduszka.
O!
Lapras. O, Victini w ogniu i holóweczka
Victim. Aj.
Czyli ja jak zwykle
Zoroark. Pokaż, pokaż, pokażemy tylko te dwie. Ale też je schowamy. Słuchajcie, te karty mają to do siebie, że są mocno powyginane. Tutaj w slimpakach nie powinno to tak wyglądać, ale już, no tak niestety jest. Zuzia, chowaj. Booster Jumbo z tak jakby Fusion Strike. No, zobaczymy. Tak naprawdę nie wiemy, czego możemy się tu spodziewać. Wiemy tylko, że jest 25 kart. Karty są... O, widzicie? Ta końcóweczka jest tak jakby powyginana.
powyginam.
I to się zdarza.
Ale bardzo dużo kart jest.
25. I to się zdarza w bardzo wielu boksach.
Mama.
Te dropy.
Znaczy tata.
Po kolei 25 kart.
Ale ładnie.
Piękne. Są karty też supporterów. To są... O! Głodny Morpeko. Zuzia Heliolisk.
Ja się żeby widzieć się nie.
Luna. No jest Staryu. Słuchajcie, to jest pomieszane są set. O, poczekaj.
No właśnie zauważyłam, że kart ja się nie znam, ale na każdej z kart jest.
Latias. Krótkofalówka.
Tak, ja nie znam.
Tak, tak, bo to są z różnych... Ale słuchajcie, tak jakby te seria Sword and... O, mamy pierwszą holo.
Oj, oj.
Aż karta upadła.
Z wrażenia. Poczekaj, Zuzia, powoli.
Oj, druga.
Powoli. Słuchajcie, mimo że karty są tak jakby z dodatku Sword and Shield, mamy tutaj szare ramki. Zuziu, proszę. Pierwsza karta.
I tu jest drop.
I będzie coś?
O!
O, Trevenant V. Trevenant V. Jest Onix i muszelka. Także chowamy wszystko.
O, no nie to.
Pierwsza, ta karta, wiecie co, jak oglądałem wszystkie te openingi gdzieś na YouTubie tego boxa, już bardzo często się, o, zobaczcie, tak? Jakby Single Strike, Rapid Strike, Fusion Strike.
I Pamba Strike.
Zobaczymy. A, poczekaj, bo ja tak z przyzwyczajenia, jakby to Oliwcia była.
Dobra, to teraz daj mi
Sama dajesz? No to proszę. Ale Asiu, musisz tak.
O, Dradigon, fajny.
O tak. Dradigon, Swablu.
Zuzia, mów, bo ja się nie znam.
Ej, jestem w ogóle nieprzyzwyczajony do czegoś takiego. Asiu, tylko zwolnij później, proszę cię.
Ale na razie nie ma.
Coś jest.
Jest karta supportera. No tutaj musi być jakiś, mam nadzieję, że będzie.
Jest.
Chociaż
Coś jest!
Coś jest.
coś jest, na pewno. Tylko mam, o, mamy pierwszy Zoroark. Nie, to Obstagoon, przepraszam.
Ja się boję.
O. I o, jest.
O. Coś jeszcze? Nie.
A, mama tak.
Mogło coś być.
Trzeci Fusion Strike. Może tutaj będzie coś oprócz tego V. Musimy później sprawdzić dokładniej.
Zuzia, jaką byś chciała trafić kartę?
O.
Ona tutaj jak wygląda też są, widzicie? Jakby inny odcień tych holówek i dropów. No także zobaczymy, no.
O, ale fajnie.
Może coś
Ja bym chciała ponad dwa dropy.
zmieni.
Ponad, ale co?
Coś ponad jakiegoś double dropa takiego, żeby coś fajnego tu siadło. Ciężko powiedzieć, Asiu, sami nie wiemy dokładnie, co tutaj jest.
No, ja. Najcenniejszą kartę bym chciała.
Byle nie byłoby powtórki, nie? Chociaż... O, proszę, są karty nam dobrze znane, tylko tak jak mówiłem, są już szare, szare, o, jaki ładny.
Chociaż...
O, i mamy pierwszą holóweczkę. Pokémon Punk. Jest.
Coś jest.
Chandelure V. Dobrze, nie, przynajmniej nie ma powtóreczki.
A dlaczego nie ma dwóch holówek?
Będzie tutaj. O! O Jezu, Gengar VMAX! Wow!
Jest za późno, żeby tak krzyczeć.
O Boże! Tu jest, mamy potrójną R-kę. To nie jest jeszcze ten alt art, ale to już jest wypas drop!
O nie, o nie, o nie.
Gengar VMAX, Zuzia, to jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec?
Sprawdźmy, ja odłożę go delikatnie, dobra?
To była koszulka, bo daj. Nie, ja to.
Yeah! Triple drop! O, full arcie, Zuśka! <laughs>
Nie, wrzeszczać, bo się wszyscy pobudzą i będą na nas wrzeszczeć.
Nagrywamy, to już jest 21. No, ale oto jest mój Gengarek. Gengarek, wspaniale.
Nie trochę zdarzyło.
Dobra, i teraz jedziemy z Eeveelucjami. Jak Eeveelucje nam oddadzą coś takiego.
Dobra, ja na to czekałam.
Tu mieliśmy triple drop, czyli...
Ja czekałam na
Asiu, możemy sprawdzić tylko? Sprawdźmy tylko, jak to wygląda od góry. To sama sytuacja. Nie wiem, czy dobrze widzicie.
Ale Gengar jest trochę... Tata, a Gengara wysyła mi do PSA?
Dobra.
Gengara?
Zobaczymy później, jak to wygląda. Przy okazji chcieliśmy bardzo Was serdecznie zaprosić na stronę LofiCards, partnera naszego kanału, gdzie, słuchajcie, z kodem PokeFunky mamy ile procent zniżki?
to babci same.
Dwa.
2. Zapraszamy, zapraszamy. Być może kiedyś i u Lowciaków będzie można nabyć takie chińskie boksy. No, ja jestem jak najbardziej za, bo otwieraliśmy japońskie, otwieraliśmy angielskich mnóstwo, ale Chińczyków jeszcze na naszym kanale nie było.
I niemieckie.
O, niemieckie nawet
Niemieckie.
Niemieckie.
otwieraliśmy. O, proszę bardzo,
O! O nie, jak to coś będzie, no to będzie.
mamy pierwszą holóweczkę, druga holóweczka.
Aj, aj, aj. O, Jolteon!
O, Jolteon V! Ojeju, VMAX Jolteon w full arcie!
Ale...
Pięknie!
Proszę.
Dobra, bo to nie koniec.
I trzeci, jeszcze nie koniec.
No.
Ach, to już zwykłe.
Aj.
Aj, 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 aj.
Georgia!
Wiecie co?
No, wolałabym inną Eeveelucję, ale
Naprawdę mega radość sprawia coś takiego.
Surprise.
A tu nam jeszcze dwa zostały.
Mam nadzieję, że to się jeszcze trafi.
Tutaj prosimy Zuzia Umbreona.
i Sylwana.
Albo Rayquaza!
Albo Sylwiona. O, mi się najbardziej, wiecie co, podoba taki ten Leafeon w tym atarcie, który toczy snopek siana, nie? O, widzimy? Znowu to samo.
A ja bym chciała też Rayquaza.
Zaczynaj od Feebasa.
Fibo. Milotic.
Tynamo.
Może jakiś Milotic poleci.
O, proszę, małpeczki wszystkie. Deino jest, jest nasz śmietniczek. <laughs> A ten zgrywus też jest. Croagunk Geodude. I jest i Jinx, galariański miał.
O, kryształki.
Tutaj mamy jakiś stadion. Tutaj mamy jakiegoś Tula, Kangaskhana, Milotic. Wolniej, Zuzia, bo już za chwilę się zaczyna.
Jeszcze nie.
Granbull, Centiskorch.
Już.
Zaczyna się. O, Zuzia już przejęta. Co tutaj będzie pod spodem?
Już czerwona jesteś, Zuśka.
Aj, nie ma nic, Kyurema tu jest.
O!
Uuu, Crabominable, tak to się nazywa? V.
I...
Aj.
I nie ma nic.
Ajajajajajajaj, czyli u mamy tylko było.
Dobra, to ostatni boosterek.
Taka o, dwa razy, oznaczenie 2 razy R.
Musimy teraz trafić Sylwana, bo jak nie, to kupujemy kolejnego.
Nie, albo Rayquazę, albo Leafeona.
Tak, koniecznie. I dajcie znać w ogóle w komentarzach, którego boksa jeszcze z tych chińskich byście zobaczyli. Tego Jolteona żółtego czy Flareona czerwonego?
Albo Umbreona.
Jolteon.
Być może tak, bo są...
Jolteon, na którego polowałam, ale mi wszystkie wykupili.
A tak, pozdrawiamy, nie rozwal, ty nam wykupiłaś też.
A Lofi Card miała
Niestety.
<laughs> Ale to nic. O proszę, nie, nie, to nie. O tak.
i nam rozwaliła.
Nie rozwaliła. O tak, kochanie. I nie machaj, tylko prosto, żeby, bo będzie gubiło ostrość. O tak, proszę. Dalej. Tu sztywną rączkę. Mam Jet Energy. Galariański miał, znowu Yamask.
Zwolnij, mama!
Wolniej, wolniej i uwaga, jest holóweczka Butterfree. Ja zabieram ból.
O! Oj, myślałam, że coś tu jest.
Ajajajajaj. O, jest Sylveon! Mama, mówisz, masz! Tylko pod spodem może będzie VMAX jeszcze jakiś. Może pod spodem będzie jakiś VMAX. Dawaj, bo to zwykła fałeczka.
O.
Aj!
Ajajajajaj.
Mama też trafiła.
O, coś jest? Nie, Skarmory. Ale mamy takiego oto Sylveona.
Dla Oli.
Tak to pięknie wygląda. Zaraz wam zobaczycie, to zaraz poukładamy koszulki. Proszę bardzo. Wapek V. Wapek full artowy VMAX.
Mogę zobaczyć.
Tutaj w pięknym arcie kolejny VMAX.
Dobry ten Nie, nie, nie ten.
Od razu pójdą do naszego segregatora.
Oczywiście Golark V.
Znaczy segregatora.
Trevenant. Jest Noivern.
Noibat. Pierwszy.
Chandelure. Chandelure w full arcie. Sylwek V. To był chyba Crabominable, nawet nie sprawdziłem.
Tak. Jolteon.
Jolteon VMAX full artowy.
Jolteon I Gengar.
Zwykła fałeczka. No jest. A póki co dziękujemy serdecznie. Napiszcie na pewno w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze takie openingi.
Mała i ten.
Dziękujemy wam serdecznie razem z Asią i z Zuzią. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Pa. O, ja miałam nic nie mówić.